W zadaniu dany mamy stożek oraz walec, których osie ułożone są prostopadle. Mamy wyznaczyć linię przenikania pomiędzy danymi dwiema bryłami. W tym celu skorzystamy z metody płaszczyzn. Będziemy wprowadzać kolejne pomocnicze płaszczyzny, a następnie szukać na nich punktów wspólnych dwóch powierzchni danych brył. Na wstępie należy zauważyć, że powierzchnia walca w rzucie pionowym rzutuje się w całości na okrąg. Z tego faktu wynika, że linia przenikania pomiędzy danymi bryłami, znajdująca się jednocześnie na powierzchni walca i stożka, w rzucie pionowym znajdzie się na okręgu tworzącym rzut powierzchni walca. Hmm? Linia przenikania będzie miała punkty charakterystyczne, zaznaczone na rysunku kolejnymi numerami. Punkt jeden będzie stanowił najwyższy punkt linii przenikania. Punkty dwa i trzy będą najbardziej wysuniętymi w prawo punktami linii przenikania, a punkty cztery i pięć najniższymi. Z kolei punkt numer sześć będzie najbardziej wysunięty w lewo. Punkt numer jeden znajduje się na skrajnej tworzącej stożka, stąd jego przeniesienie nie stanowi problemu. Punkty dwa i trzy znajdziemy przy pomocy poziomej płaszczyzny epsilon. Utworzy ona przekrój stożka o promieniu zaznaczonym na rysunku. Punkty dwa i trzy znajdą się na odpowiedniej odnoszącej i na przecięciu wyznaczonego przekroju. Oczywiście nie jest konieczne rysowanie pełnego przekroju, wystarczy, jeśli zaznaczymy cyrklem interesujące nas fragmenty. Do wyznaczenia punktów cztery i pięć posłużymy się pomocniczą płaszczyzną epsilon jeden, również znajdując przekrój, jaki utworzy ona na stożku. Punkt sześć odnosimy podobnie jak punkt numer jeden, korzystając z jego przynależności do skrajnej tworzącej stożka. Otrzymane punkty nie są wystarczające do wyznaczenia linii przenikania w zadowalającym przybliżeniu. W związku z powyższym wprowadzimy jeszcze trzy płaszczyzny pomocnicze w miejscach, w których przydadzą nam się dodatkowe punkty. I tak, wyznaczymy punkty siedem i osiem, dziewięć i dziesięć oraz jedenaście i dwanaście. Punkty odnosimy na rzut poziomy, wyznaczając przekroje stożka odpowiednimi płaszczyznami. Po połączeniu punktów w kolejności, w jakiej znajdują się one na powierzchni, otrzymamy linię przenikania dwóch brył. Kolejność łączenia punktów przebiega następująco. Od punktu numer jeden przez siódemkę, dwójkę, dziewiątkę, jedenastkę, czwórkę i szóstkę i z powrotem pięć, dwanaście, dziesięć, trzy, osiem, aż do jedynki. Linia przenikania będzie widoczna tylko wtedy, gdy leży jednocześnie na widocznym fragmencie powierzchni walca i stożka. W naszym rysunku warunek ten spełnia fragment linii przenikania od punktów jeden do punktów dwa i trzy.
Pozostała część linii przenikania pozostanie niewidoczna. Wyznaczenie widoczności na rysunku dopełnimy zaznaczeniem pozostałych krawędzi i tworzących brył. Kontur jest zawsze widoczny. Tworząca walca od podstaw do punktów dwa i trzy jest widoczna. Pomiędzy tymi punktami pozostawiamy linię konstrukcyjną, z uwagi na to, że tworząca znajduje się w tym fragmencie w środku bryły stożka. I na koniec krawędź podstawy stożka zaznaczamy linią przerywaną widoczności.